Dzień dobry, witamy serdecznie z pokładu L T D trzydzieści cztery. Jest z nami największy ekspert w Polsce moim zdaniem, jeżeli chodzi o zawieszenia, Łukasz.
Witam.
Film będzie o tym, jak bardzo upośledzony jest M T zero siedem, jeżeli chodzi o zawieszenie i co możemy z tym zrobić.
No, upośledzone. No tak mają takie motocykle, które są dla początkujących, że tak powiem, i są one w miarę budżetowe, więc to jest jeden wielki kompromis. Natomiast tutaj będziemy teraz montowali taki zestaw wkładów do przedniego widelca, który zupełnie odmienia możliwości i daje możliwość wykorzystania potencjału, jakim jest silnik.
Oglądajcie.
Najprościej sprawdzić to, co się dzieje z tym naszym przednim zawieszeniem, właśnie poprzez naciśnięcie przedniego zawieszenia na hamulcu i widać, ile on, ile, ilukrotnie on nam jeszcze tutaj jeszcze swobodnie odbija, tak? Co też jakby można sprawdzić, że tył inaczej wraca i inaczej wraca przód, co jakby w momencie, kiedy motocykl wjeżdża w jakąś nierówność, jest jakieś podbicie, zachowuje się zupełnie niestabilnie. Także tutaj jest to doskonale widać, jak również na takim przykładzie buja się to bardzo mocno. No i tyle.
I to jest taka patologia współczesnych motocykli, czy jest to normalne dla tego modelu?
Znaczy, konstrukcja tego widelca nie zmieniła się od trzydziestu lat.
Jest to...
Jest to podstawowy, klasyczny widelec typu damping rod. Nie ma tam kartridża tłumiącego, tylko jest tam element, który praktycznie nie posiada tłumienia kompresji, a posiada zawór tylko od tłumienia odbicia. I to tłumienie jest dobrane przez producenta tak, żeby ten motocykl spełnił oczekiwania homologacyjne w danym kraju. Wybiera jakąś grupę ludzi, która będzie tym mniej więcej jeździła. No i przede wszystkim na końcu siedzi księgowy i myśli, z czego tam można zrezygnować, tak? Pierwszym jak wariantem zmiany w tym motocyklu było to, że producent, producent tutaj wymienił amortyzator. Był lift i w lifcie od razu pojawiła się regulacja tłumienia, dzięki którym można już coś z tym tyłem zrobić, bo też ten tył był tutaj bardzo miękki, co w tym egzemplarzu też zostało wykonane, tak? Więc e, To, to prawdopodobnie nie było tak kosztowne, jak zrobienie lepszego widelca. Po prostu na tej zasadzie.
Jasne. Ale to znaczy, że wszystkie motocykle, powiedzmy w tej genetyce użytecznego motocykla standardowego w takiej cenie, tak, będą miały...
W takiej cenie będą miały takie problemy.
Okej, bardzo ważne.
Jest to klasyczny przykład budżetowego, budżetowego, budżetowego rozwiązania widelca i, i zawieszenia, które no nie będzie nadążało na pewno z, za możliwościami hamulcy i możliwościami silnika. Bo jakby też trzeba wziąć pod uwagę, że nie jesteśmy w stanie w ogóle wykorzystać tego układu hamulcowego z racji tego, że ten przód bardzo szybko nurkuje, e, wybiera cały skok i bardzo szybko dochodzi do, do, do pełnego skoku, co powoduje, że wtedy szybciej się włącza też A B S. Co wbrew pozorom właśnie wcale nie pomaga, bo kiedy się włącza nam A B S, to już nie hamujemy, tylko jedziemy i modlimy się, żeby nic przed nami szybciej się nie zatrzymało. Nie? Więc po wymianie takich komponentów ten przód będzie dużo stabilniejszy na hamowaniu. Dzięki temu będziemy mogli mocniej zahamować i ten A B S nam się nie włączy. Nie spowodujemy wbrew pozorom tak szybkiego uślizgu też tego przedniego koła, kiedy byśmy naprawdę bardzo mocno nacisnęli ten hamulec.
No to pytanie, które mi się nasuwa, jest takie, po co zmieniać zawieszenie? Bo okazuje się, że skoro inżynierowie i producenci wpadli na to, że jest to dobre, no to dlaczego to nie jest dobre?
To, czy to jest dobre, to zawsze weryfikuje rynek. Gdyby to było wystarczająco dobre, to bym nie było, nie miałbym generalnie roboty i nic z tym nie trzeba było robić poza rewizjami. Są konstrukcje faktycznie, które jeżeli są użytkowane w taki sposób, do jakich został motocykl zaprojektowany, to się tam niewiele robi. Natomiast w przypadku tych motocykli, w związku z tym, że ten silnik i ogólnie możliwości motocykla mają potencjał, ale ma słab- są słabe punkty, jak właśnie zawieszenie, opony i inne komponenty, które gdy motocykl zaczyna być stosowany, użytkowany bardziej profesjonalnie, no wymagają update'u. Jakby w pierwszym przypadku, pierwszym elementem, jaki update'uje się w przypadku tego modelu motocykla, jest właśnie ten przedni widelec, który po prostu się nie nadaje do bardziej dynamicznej jazdy.
No dobra, czyli mm, konkluzja jest taka, jeżeli jesteś człowiekiem, który chciałby bardziej profesjonalnie używać swój motocykl, zaczynasz trenować i próbujesz swoim motocyklem sięgać nie tylko do tego, żeby dojechać do pracy po bułki ze znajomą, ale rzeczywiście masz na to jakiś chytry plan i chcesz zacząć się na nim gimnastykować, to w przypadku M T zero siedem jednym z pierwszych elementów, tak jak powiedziałeś, jest ingerencja w przedni zawias.
W zawieszeniu. Generalnie w zawieszeniu, tak.
Dobrze, to ja w międzyczasie mam jeszcze parę pytań, to jak się film będzie przewijał, to ja będę wrzucał.
Yy, jeszcze tylko właśnie zrobimy ten pomiar, jego też można nagrać.
Mhm.
Bardzo ważnym elementem w ogóle pracy zawieszenia jest właśnie to, jakie są tarcia. Czyli na przykład jeżeli lekko podniesiemy i zostawimy i później naciśniemy, to powinno coś wrócić, nie?
O. A to ciekawe, że nie wróciło.
siedem milimetrów. Jak na taki widelec to jest dość sporo.
Może to wynikać...
Ale może no, mieści się to w normie. No.
Okej, ale takie tarcia, gdybyśmy zauważyli w motocyklu, to mogą one być objawem panewek?
Bardzo wielu elementów.
Okej.
Już wyjaśniam.
<laughs> Ale upośledzone wtedy jest to zawieszenie. Jeżeli byśmy byli gdzieś, że motocykl by po takim ruchu przestał w ogóle być responsywny?
Tak, generalnie odczucie jest takie, że motocykl jedzie jak taczka. Nie wybiera najmniejszych nierówności. Reaguje tylko na e, piczowanie, czyli hamulec gaz, hamulec gaz, czyli na reakcję podwozia.
Klamkę, okej. Okay. Okej.
Natomiast nie wybiera tych nierówności, jak jedzie. I y, często się tak właśnie dzieje w motocyklach o dużym skoku, y, gdzie jest też duże obciążenie z tyłu, bo tam od razu te tarcia się pojawiają, bo nie jest przód dociążony, czyli y, często jakieś takie Afryki, nie Afryki, tam motocykle często są mocno obciążone z tyłu, przód jest obciążony i często po prostu kierowcy jadą jak taczką.
Mhm. No, adventure. Mhm.
Ale co może być powodem?
Mhm.
Pierwszą rzeczą mm, oczywiście stan olejowy, panewek i tego wszystkiego, że tam już jest po prostu no, brud.
Bagno.
Tak, to się może, to może tak być. Druga sprawa, historia pojazdu, czyli wypadek, czyli krzywe lagi, krzywe półki, krzywa oś koła.
Mhm.
Wszystko to powoduje, że on się krzywo skręca.
Powstają opory.
Tak.
Mhm.
Więc to jest podstawowa rzecz. Często ludzie nawet osi koła nie potrafią dobrze skręcić. To nawet nie jest to, że ona jest krzywa. W sportowych motocyklach, w związku z tym, że jedna laga jest trzymana śrubą, to druga musi się swobodnie ustawić do tej drugiej.
Tylko z... Mhm. Do tej pierwszej, tak.
Czyli, a tak, czyli jak ktoś sobie skręca na stojaczku koło, no to jak ta laga ma się ustawić, jak on ustawi, jak stojak trzyma tą lagę.
Mhm. Nie może.
No i on to skręca i wyjeżdża i sru. Miałem taki przypadek w tą zimę, Fireblade dwa tysiące piętnasty rok.
Pięknie.
E, fajny motocykl, ale no dramat się okazał, okazał po rozebraniu, bo a, crashpady w osi koła. Kolejny temat. Często są tak robione, że ściskają te lagi do środka, bo się opierają o jarzma.
Mhm.
Oni je skręcają jeszcze, żeby no, nie odpadły nam te <laughs> crashpady. Więc to powoduje, że jak ktoś no, nie zwróci na to uwagi, to ta jedna laga była tak cofnięta, że wytarły się całe golenie, bo to się wyciera anoda w goleniach, bo ona po osi tak trze na górze w upside downie, tak?
Mhm, mhm, mhm.
No i do tego wytarta powłoka chromu na dolnej panewce, więc trzy i pół tysiąca komplet wymiana wszystkich rur, żeby przywrócić w ogóle ten widelec do działania sprawności.
Żeby... Szok.
A gdzie jeszcze jakieś modyfikacje w postaci sprężyny, zawory, hydraulika czy różne inne rzeczy, nie?
Pięknie.
E,
No dobra, pierwsza rzecz, którą musimy zrobić dzisiaj, to...
tak. Tutaj tylko poruszamy temat update'u.
Mhm.
Pytanie, czy możemy poruszyć temat, że są inne rozwiązania niż to, nie?
Oczywiście, że tak.
Bo jakby to jest najdroższe, ale najbardziej kompleksowe rozwiązanie, nie?
Mhm.
Ja przez lata miałem tak zwane zawory, kit, kity hydrauliki, które się montowało pod sprężynę i to wyjściowo działało podobnie jak to, tylko nie miało żadnej regulacji.
Mhm. Mhm. Okej, bo, mhm.
Kosztowało tysiąc dwieście złotych, nie?
Bo tak naprawdę w tym zawieszeniu pracuje tylko hydraulika i sprężyna. To nic, znaczy w sensie właśnie tylko głównie sprężyna.
Działa hydraulika, ja to pokażę Wam, która, ale ona jest odpowiedzialna tylko za tłumienie odbicia.
Okej. Okej.
Tłumienie jakby kompresji przejmuje tylko i wyłącznie sprężyna.
To sprężyna.
Jest jeszcze jeden taki jeden filmik, który nagrałem ze stajnią, gdzie testuję taki widelec na hamowni, że tłumienia kompresji praktycznie nie ma żadnego w całym zakresie prędkości.
Mhm. Mhm. Wow.
Wszystko to przejmuje sprężyna i poziom oleju, który jest pod, który ustawi, ustanawia nam poduszkę powietrzną, która daje nam progresję końcową skoku na tej zasadzie. Tam na dole są takie oil locki, które powodują, że przed końcem jeszcze tam stopuje się to zawieszenie, ale to lepiej tego, z tego nie korzystać, bo to, to jest tylko, żeby jak się wjeżdża ekstremalnie w dziurę, żeby nam felgi nie połamało czy coś, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Więc, więc miałem takie rozwiązanie, ale niestety Mupo zamknęło, nie produkuje teraz nic. Mam inne rozwiązania i ta firma też ma takie rozwiązanie, ale ono ma takie, to rozwiązanie jest tylko na tłumienie kompresji, a dalej lep, odbicie regulujemy lepkością oleju.
Mhm. Okej.
Natomiast druga firma, której montują, teraz Janek montuje zawieszenie do K T M-a, Matris, ma takie zestawy, że jest zawór, sprężyna i kapsel do regulacji tej sprężyny, nie?
Mhm. Mhm.
To kosztuje dwa tysiące dwieście złotych już niestety, czyli to już jest parę złotych, nie?
Czyli kompleksowo. Okej. Mhm.
Tam to było dużo tańsze i sprzedawałem tego w tonach, że tak powiem, w naszym kraju, bo to było rozwiązanie idealne do takiego budżetowego modyfikowania, nie?
Kumam.
Niestety No nie mam tego, ale byłem, to jest ciekawe, byłem liderem na świecie sprzedaży tego.
Na świecie.
W, w M U P-u, nie? Miałem naj, najwyższe statystyki zawsze, nie? Dobrze, ale to tak żeśmy sobie pogadali.
Tak jest, dygresyjnie.
Dobrze.
Pomierzyliśmy zawieszenie?
E, kierowca siada, bo jeszcze z kierowcą, najważniejsze.
Tak. Najpierw mierzymy motocykl, który stoi sobie luźny, potem mierzymy motocykl, który jest na stojaku.
Z obciążeniem, ale nie stawaj na... Normalnie przełóż nogę. Znaczy tak, generalnie ten etap wcześniejszy często można pominąć, yy, bo on jest takim dodatkowym parametrem.
Okej. Mhm.
Yy, bo jakby jeżeli mierzymy go teraz i widzimy, że coś jest nie tak i później porównamy sobie do tego wyniku, yy, statycznie stoi powiedzmy prawidłowo, a dynamicznie pod kierowcą
Mhm. Nic się nie zmieniło.
ugina się za bardzo na przykład, nie?
Albo za bardzo. Mhm.
No to już wiemy, że problem, że on wyjściowo jest dobrze ustawiony, tylko sam kierowca jest za ciężki. Ale jeżeli na przykład nic się nie ugina pod własną masą i siada kierowca i jest w normie, to też świadczy o tym, że coś tam się zadziało w środku, nie?
Okej. No właśnie. Mhm.
I odwrotnie, jeżeli się ugina za mało, te dwa parametry daje nam możliwość oceny, czy pod samym motocyklem chociaż jest poprawnie, nie? Więc siadamy tak, jakbyśmy jechali mniej więcej, nogi na podnóżkach, ręce na kierownicy. Jeżeli mamy duże siedzenie, to też musimy sobie ten... Generalnie no paliwa nie ma teraz, tak?
Nie ma. Znaczy jest y, ostatnia kreska, no, w sensie jest mało paliwa.
Okej, no powiedzmy, no paliwo dużo waży, bo ludzie się pytają ciuchy, nie ciuchy, ale samo paliwo więcej waży niż często ciuchy, więc paliwa jest mało, nie ma ciuchów, więc trzeba wziąć pod uwagę jakieś dwa milimetry pewnie.
Mhm. Korekta. Mhm.
Teraz będę mierzył przód i ta sama procedura. Z kierowcą tak samo się to mierzy. Te same punkty referencyjne sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli dwa milimetry, milimetry to tarcie jest większe. Zawsze praktycznie z kierowcą wzrasta.
Wow.
Teraz będziemy mierzyć tył.
Mhm.
Znowu te same punkty. Oczywiście. Z tyłu te tarcia, jak jest dobry układ, oczywiście też się sprawdza, ale przy dobrym układzie to jest jakieś dwa do jednego milimetra. Tak jak tutaj jest to praktycznie jeden milimetr, nawet mniej, no jeden milimetr. Czyli kiwaki są ok, bo to kiwaki najbardziej mają na to wpływ. Oczywiście stan amortyzatora też. Czyli jeżeli na przykład motocykl ugina się osiem milimetrów, czyli niewiele pod własną masą, a dużo pod masą kierowcy, czyli świadczy to o tym, że ta sprężyna jest za miękka, bo pod ciężarem motocykla jakby już mocno wypiera, ale po dołożeniu obciążenia nie daje sobie rady.
Mhm. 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 Jest zasada miękka. Mhm.
Tak? Gdyby ktoś na przykład ważył powiedzmy pięćdziesiąt kilo, to by się ugięło trzydzieści milimetrów, czyli można by zdjąć nawet tego napięcia wstępnego, żeby osiągnąć tam trzydzieści pięć do czterdziestu i wtedy y, można by powiedzieć, że to jest bardziej optymalne. Może zejść już.
No i zrobimy sobie takie porównanie jeszcze z nowymi sprężynami, tak?
Mhm. Warto też, żeby oglądający mieli świadomość tego, że to nie jest, akurat to, co teraz robisz, nie jest dużym rocket science'em, ale z drugiej strony trzeba to zrobić bardzo poprawnie, bo każdy błąd w tym miejscu powoduje, że można przestrzelić, zwłaszcza jak ktoś ma regulowane zawieszenie i chce sam sobie poklikać.
Yy. Znaczy to jest właśnie taki trochę... Mm, z perspektywy producenta ja też bym się wahał, czy często te regulacje są potrzebne użytkownikowi. Bo często ci użytkownicy potrafią sobie zrobić krzywdę większą niż e, mieć z tego korzyść.
Właśnie.
E, dlatego na przykład są takie motocykle, w których jest regulacja, ale na przykład ona praktycznie nie, nie działa.
Mhm. O Jezu.
Jeżeli mamy cztery obroty na przykład regulacji napięcia y, tłumienia odbicia, to dopiero ostatnie pół obrotu zaczyna coś działać, nie? W katalogu widnieje, że jest regulacja, klient kręci sobie, jest zadowolony i nie zrobi sobie krzywdy.
Marketingowo jest tak.
Był w dziewięćdziesiątych latach taki trend, że te regulacje działały naprawdę w bardzo szerokim zakresie i patrząc na to, w jakim stanie teraz są te amortyzatory, to nie był dobry kierunek. Nie?
O.
Po prostu często te zawory są pozamykane, to wtedy w ogóle nie przestaje działać, ktoś o tym zapomni, to przestaje, no pali się tam wszystko w środku, bo to, to nie jest dobry.
Mhm.
Więc y, to jest właśnie wyzwanie, nie? Co dać? Czy dać lepiej dobry wariant bez regulacji i w miarę przemyślany, ale to zawęzi na pewno grupę tych użytkowników, czy naprawdę spróbować dać szerszy zakres.
Mhm.
No, często na przykład no jest ta regulacja, ale co z tego, kiedy te wyjściowo te ustawienia i tak są za miękkie na przykład, nie? Tak jak M T zero dziewięć. To jest często kolejny przykład motocykla, który jest dla osoby, która waży sześćdziesiąt kilo i to wszystko, nie?
No, siedemdziesiąt w maksie, tak.
Tak. No, później się pojawi jakaś tam lepsza wersja, ale to też nie jest super, nie?
S P.
To też się poprawia od razu, bo jest ta koncepcja producentów, którzy muszą spełnić homologację jakąś drogową, a producent amortyzatora, który już nie chce tej, nie, nie interesuje go ta homologacja, interesuje go tylko i wyłącznie najlepszy performance, jest zupełnie inna.
Nie interesuje go to.
Czyli z tej M T zero dziewięć S P wyjmuje się ten amortyzator, rozbiera się go w jakimś tam stopniu, inaczej go się ustawia, wkłada i wtedy działa super. Dobra, to chyba rozbieramy już, nie?
Tak jest.
Co jest też ważne w przypadku takich produktów, że ten produkt jest tak zrobiony, jakościowo dobrze przemyślany, że można go zamontować bez żadnej modyfikacji do seryjnego widelca. Bo często jest tak, że jak tutaj mamy cylinder kartridża, to on jest taki sam do samego końca. I wtedy trzeba usunąć ten oryginalny zawór, bo nie przejdzie nam po prostu. A tak to tutaj ta, wysoko, ta średnica jest dobrana do tego oryginału. Widzimy, nawet się kończy w tej samej wysokości, bo prawdopodobnie muszę sprawdzić, ale ta sprężyna zostaje, nie? Oryginalna.
Mhm.
I wtedy są inne rozwiązania innych producentów, które wymagają wtedy obróbki ślusarskiej, jest to nieodwracalne wtedy, nie? No, dobra. Wracając do naszego tematu.
Tak.
Teraz prawie że nie działa.
Co się stało?
Ktoś coś zamontował dziwnego.
Naklejki nakleiłeś.
Ale teraz najbardziej to widać po tym, że naciskam i prawie się w ogóle nie ugina, a tył się buja jak ten.
No, jestem ciekaw tego testu z łapaniem za tył najbardziej. Bo tu się działo dużo niesamowitych rzeczy.
Nic się nie dzieje, po prostu tył przyjmuje, a ten, e, zwiększymy go troszkę do naszego pomiaru.
Wow. Okej.
Natomiast tak, charakterystyka to jest niesamowite, bo jakby my tak bujając tym motocyklem możemy się dostać tylko do pewnej małej e, ułamka prędkości na tym całym wykresie, który tam wam pokazywałem, nie?
Hmm. Mhm.
E, więc e, takie bujanie no, trochę nam mówi, ale bardzo niewiele. Bo e, na przykład no, patrząc na to, można by pomyśleć, że to jest za twarde.
Tak, takie było moje pierwsze wrażenie, tak.
Że to w ogóle, Jezu, tym się nie będzie dało jechać, to deska. No i właśnie, przekraczasz pewną prędkość i ta charakterystyka się zmienia. My nie jesteśmy w stanie, ja przynajmniej,
O, no.
bujnąć odpowiednio, bo po prostu za wysoko tutaj jest dla mnie. Naprawdę, przepraszam, zjadę tym, bo denerwuje mnie, to jest za ślisko i... Po drugie, musimy sprawdzić, jaki jest sak, nie?
Mhm.
Więc jakbyś postawił ten stojaczek tam.
Tak jest.
Zmniejszam teraz napięcie wstępne do minimum, żeby zobaczyć, jak zareaguje.
Okej. I to jest śruba, która jest w przeciwnym kierunku, dobrze pamiętam? Nachodzi w drugą stronę.
Nie, kierunek gwintu jest zawsze taki sam, tylko jakby tłumienie mierzy się od zamkniętego na maksa zaworu, a, spr- a sprężyny mierzy się od maksymalnie rozciągniętej, czyli maksymalnie soft, tak?
Okej. O właśnie. Coś, gdzieś słyszałem coś, nie? Mhm.
Czyli zawór zamykamy w stronę hard i klikamy, otwierając przepływ tego oleju, czyli od hard idziemy w stronę softu, a sprężynę jakby luzujemy na soft i nawijamy te obroty, ile tam potrzeba, tak?
Od Maxa? Okej.
Motocykl stał się dużo bardziej przewidywalny, dużo lepiej sobie radzi na wolnych manewrach, czy to na placu, czy przy manewrowaniu po mieście, omijaniu samochodów, czy w korkach. Stał się dużo bardziej stabilny, dużo bardziej przewidywalny. Ja odczuwam dużo większy kontakt z tym motocyklem, z tym, co się z nim dzieje i jestem z tego efektu bardzo zadowolony.
W głównej mierze stało się to tak, że poprzednie podwozie nie było w stanie spełnić oczekiwań dynamiki, jaką potrzebował już użytkownik. W pewnym momencie po prostu zaczęło to, co jest, nie wystarczać do tych manewrów, do takiego stylu jazdy, do takiego zastosowania, to co jest. Dlatego jakby wymiana pewnych komponentów pozwala pozwolić otworzyć nowy obszar do dynamiczniejszej, ale też przede wszystkim bezpieczniejszej jazdy, bo to tempo wcale nie musi się podnosić, ale po prostu mamy dużo większą poduszkę bezpieczeństwa wokół siebie. Dużo później włącza się ten układ A B S-u, nie reaguje tak na nasze błędy, czyli przymknięcie na przykład gazu w środku zakrętu nie powoduje destabilizacji pojazdu. No, mnóstwo, mnóstwo elementów, na które człowiek nie zwracał wcześniej uwagi, nagle zniknęło.
To, tak, to prawda. Odwołam się do tego zamknięcia gazu w zakręcie, bo tu jest różnica diametralnie odczuwalna. Wcześniej to ten motocykl powodował mnie panikę za każdym razem, kiedy tylko pojawiała się sytuacja, kiedy w łuku musiałem zamknąć gaz. Teraz odczuwam jedynie tylko to, że wiem, że zrobiłem niezbyt mądrze, ale poza tym motocykl prowadzi się dalej stabilnie, dalej podąża po swoim torze jazdy, nie destabilizuje się i, i dalej można wrócić i ten gaz z powrotem odkręcić i się nic strasznego nie dzieje.
Przyszłość jest taka, że no, znając e, predyspozycję człowieka do tego, że no, chce się gdzieś tam rozwijać i e, iść do, do przodu, do góry, zwiększa się dynamika. Więc e, teraz wystarczy, że klikniemy trzy cztery kliki i automatycznie zmieniamy pracę tego zawieszenia na ewentualnie bardziej sztywniejsze na hamowaniu, bądź bardziej komfortowe, kiedy sytuacja będzie taka, że jedziemy sobie pokruzować po okolicy i nie potrzebujemy nie wiadomo jakiego podparcia, a chcemy mieć więcej komfortu, to wystarczy, że klikniemy sobie pięć klików w stronę softu i nagle motocykl zamienia się w dużo bardziej komfortowy i przyjazny pojazd. A kiedy jedziemy sobie na track day'a, to wyjmujemy sobie tylko imbusika, klikamy cztery kliki, zmieniliśmy klocki hamulcowe. Kolejny przykład. Teraz możemy założyć dużo lepsze klocki hamulcowe, dzięki którym możemy mocniej hamować. Okazuje się, że zmieniliśmy klocki hamulcowe, przód szybko nurkuje, dajemy kolejne cztery kliki, żeby przód kompresował się tak jak wcześniej na słabszym układzie hamulcowym, więc no, to jest nie, no, dużo szerszy zakres możliwości. W przypadku e, jazdy z pasażerem na pewno potęguje się też zjawisko nurkowania tego zawieszenia, więc jakby nawet nie chodzi o to, że jedziemy bardziej dynamicznie, ale masa związana z tym, że ona jest jeszcze wysoko, dużo szybciej nam kompresuje zawieszenie przy mm, dość słabym hamowaniu, więc w związku z tym, że też możemy od razu to skompensować, żeby zachować jakąś tam większą stabilność i podnieść bezpieczeństwo.
Myślę, że to powinna być pierwsza modyfikacja w motocyklu jeszcze przed wydechem i wymianą opon. Łukasz wspomniał o hamowaniu. Wiadomo, że o M T zero siedem można spotkać się z pojęciem, że te hamulce nie są jakieś wybitnie wybijające się jako jakieś super dobre, ale po wymianie zawieszenia zdecydowanie zrobiły się lepsze. Pomimo tego, że ciągle mam założone fabryczne klocki i jeszcze nic z nimi nie robiłem, to ciągle są fabryczne klocki, a motocykl hamuje zdecydowanie lepiej. Hamuje lepiej do tego stopnia, że potrafi na dohamowaniu unieść tylne koło, co wcześniej się nie zdarzało. Dziękuję bardzo.